Grudzień już trwa, grudzień to czas kalendarzy adwentowych. Dzisiaj mam dla Was taki wyjątkowy kalendarz adwentowy w Stumble Guys. Ła, dlaczego ja weszłam w niego dopiero teraz? Uwaga, uwaga! Dajcie mi darmowe prezenty. Gdzie one są? Gdzie jest ten kalendarz adwentowy? Jest! Jest tutaj! Mam jeszcze oczywiście super koło szczęścia, więc dzisiejszy odcinek zaczynamy od nagród. Pierwszą nagrodą jest, e, no cóż, czysta. I mamy jeszcze super koło szczęścia, więc może tutaj poszczęści mi się trochę lepiej. Mimo wszystko codziennie dostajemy nowy prezent, więc fajnie jest codziennie wejść do gry i zobaczyć, czy może troszeczkę bardziej hojna będzie niż dla mnie dzisiaj. Ja tym razem zdobyłam też klejnoty, niestety żadnej ciekawej skórki, nic wielkiego tutaj nie otrzymałam. Oferta Cortex dostępne tylko jeszcze przez pewien czas, niekoniecznie. Mam jeszcze oczywiście dwa zaproszenia do grona znajomych, które przyjmuję od Roto, Bartoto i Myszka pięć X D, także bardzo dziękuję. I mamy, słuchajcie, moi kochani, a jedno się nie, od-, nie przyjęło, dobra. Mogę odblokować sobie jakieś nowe zdolności. A, gdzie to było? Ej, może zmienimy sobie skórkę, co? Bo my tak tutaj tym Scarecrowem działamy. A może on nie do końca dobrze będzie sobie tutaj z nami współgrał. Hmm. Co powiecie na tą papuszkę? Niech będzie. Ale gdzie ja mogę te, te nowe zdolności, słuchajcie, odblokować? Animacje. Ulala, jaki ładny shuffle. No dobra, niech będzie, niech będzie. I zobaczymy te zdolności. Try it. Ej, mogę to odblokować? <gasps> Mogę! Mogę! A, osiągnij maksymalny poziom, aby odblokować magnetyzm. Aha, przytrzymaj. Hehehe. O, jak cudownie! Będę mogła, słuchajcie, sprzedawać hagi, ale się cieszę. Dobra, kochani, idziemy na turniej, idziemy zobaczyć, co tam w tych turniejach. Nie, idziemy sobie na klasyczne granie, a może na wydarzenia. Zobaczymy, co tutaj się wydarzyło. The Other Side Teams. Dobra, odkryjemy sobie kolejne. Wybór Cortexa, to co przed chwileczką mi się pokazało, że jest jeszcze dla mnie dostępne. Derby Hot Wheels i SpongeBob Dash. Dobra, na razie sobie zostawimy. Jest nowy Stumble Pass, o którym już wiemy. A co to jest za nowość? A, mamy rankingi znowu. Dobra, czyli bym musiała wejść, słuchajcie, w tryb rankingowy, bo ja tutaj jestem od zera znowu. Więc żeby wejść w tryb rankingowy i zobaczyć czasy razem z moimi znajomymi, to musiałabym zagrać tutaj. Okej, tak więc wchodzimy w tryb rankingowy i zobaczymy, co uda mi się tutaj dzisiaj zdobyć. Znowuż muszę, słuchajcie, sobie rozgrzać paluszki, bo dawno się nie grało. Eee, troszeczkę się skupiłyśmy ostatnio na Robloxie, a że ja w tym tygodniu przejęłam kanał, no to zabieram Was też do świata Stumble Guys. No i słuchajcie, zaczynamy od Lava Land. No cóż, tutaj będzie gorąco. Mam nadzieję, że ja w tej lawie się nie wykąpię.
E, także zobaczymy, zobaczymy. Będę się tutaj starała, słuchajcie, walczyć jak najdłużej o przetrwanie. Mimo wszystko cieszę się, że ta mapa wylosowała się na pierwszy rzut, bo jest może troszeczkę większa szansa na to, że przejdę do kolejnego etapu, bo jak widzicie, wszyscy się zaczynają sypać. E, bo już e, dziewięć osób odpadło, ulala, czyli ja mam, słuchajcie, szansę jednak, jak widać. Dobra, teraz oczywiście poszłam w złą stronę, jak to ja. Dobra, dziesięć osób odpadło. Ja jeszcze próbuję, ja jeszcze próbuję. dwanaście osób odpadło. A, czyli ja mam szansę. Jest, idealnie akurat skoczyłam. Słuchajcie, jak blok powstał przede mną. Blok chroniący nas przed lawą. I ja, uwaga, mogę tulić. A, dobra, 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 uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Nie, no może ja cię przytulę tutaj, co, kolego? Nie, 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 nie. Błagam, niech ktoś inny spadnie, niech ktoś inny spadnie. Ja nie chcę umierać, ja nie chcę umierać. A, dosłownie odpadłam jako ostatnia. Tyle mi zabrakło, skupiłam się na hagach, słuchajcie. Niedobrze, niedobrze. Ej, ja mogłam tutaj wygrać. Ja nie przeszłam do kolejnego etapu. Niedobrze, ale mam er pe ki, mam dziewięćdziesiąt pięć er pe ków, więc całkiem nieźle, jak za przegrany mecz. Idę, słuchajcie, raz jeszcze. I zobaczymy, jaka mapa mi tym razem się wylosuje. Ja bym chciała dzisiaj przynieść zwycięstwo. Następna mapa to... Uwaga, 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 uwaga. No dawaj, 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 wylosuj mi coś wyjątkowego. No dobra, Tetris Stumble, niech będzie, jest to wyjątkowa mapa, ale czy łatwa? Niekoniecznie. Będę próbowała mimo wszystko się tutaj jak najdłużej utrzymać, choć naprawdę powiem Wam, że ten Tetris łaskawy nie jest. O! Bo jak widzicie, wybuchają, słuchajcie. <gasps> Nie, nie, tak szybko? Co jest? Niedobrze. Czy będę miała er pe ki na minusie, chociaż odpadłam jako siódma? Nie, na szczęście mimo wszystko przynoszę plusik na koniec. Mm, więc lecimy raz jeszcze do trzech razy sztuka i może za trzecim razem przyniosę zwycięstwo. Kto wie, kto wie. Będę się starała na nie tutaj dość mocno zapracować. No i dobra. Oczekiwanie na graczy, no i zaraz losowanie mapy. Co już było ich tak dużo, a się usunęli? Co oni się rozmyślili? No dawać, dawać, dawać mi tu jakąś fajną mapę teraz. Taką, żebym ja mogła osiągnąć to zwycięstwo, no. No dalej, dalej, bądź dla mnie łaskawa, moja ukochana gierko. No znowu lawa! Nie, och, dlaczego? Och, no dobra, no teoretycznie nie jest tutaj aż tak źle, prawda? Ale wiecie, o co chodzi. Znowu się skupię na czymś innym. Bloki mi tutaj niepomyślnie będą się ustawiać, no i spadnę znowuż. Dobra, mamy ten bloczek, teraz ten, teraz te są wysokie. Dobra, jedenaście osób już odpadło, tak? Okej, te są teraz najwyższe.
Trochę tutaj nas dużo jest i to mnie martwi, bo ja nie lubię, jak jest aż tak tłoczno. Dobra. Powiedzmy, że może dam radę się tak utrzymać. Dobra, spadłam o jeden poziom niżej, ale to nic. Znowu jestem na jednym z wyższych bloczków. Idę sobie teraz tutaj, bo tutaj się zrobiło znowu zbyt tłoczno, ale nie wiem, czy nie powinnam przeskoczyć na tą stronę. Dokładnie tak! O, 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 ale mi się zrobiło gorąco! Widzieliście, prawie bym spadła. Dobra, słuchajcie, nie, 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 po prostu nie! Trzynastka jest dla mnie pechowa, znowu odpadłam jako trzynasta, no nie wierzę po prostu, ale mimo wszystko siedemdziesiąt pięć er pe ków wędruje na moje konto, a co za tym idzie i lada, lada moment zdobędę iks pe ki. Lecę raz jeszcze, bo słuchajcie, jestem teraz w takich emocjach, że czuję, że dosłownie to zwycięstwo jest na wyciągnięcie mojej ręki. Mam nadzieję, że się nie mylę, więc lecimy, słuchajcie, a następną mapą będzie... No dajcie mi coś fajnego, nie Tetris, nie Tetris, nie lawa, please. Och, tak długo losuję, to może to jednak będzie coś wyjątkowego. Nie patrzę. A nie! Znowu Tetris! Czy to są dwie mapy, które się naprzemiennie tutaj tylko uruchamiają? No nie wierzę. Tutaj wiem, że mam mniejsze szanse na wygraną i już się boję, słuchajcie. Dobra, podskoczyłam w odpowiednim momencie, więc utrzymałam się na pewno troszeczkę dłużej niż ostatnio. Strasznie się boję tego Tetrisa po prostu. Bo tutaj co niektóre, słuchajcie, się podnoszą, nie wiadomo które. Nie wiadomo, w którym momencie nas tutaj wywali do góry. O, tak jak na przykład teraz. Ale dobra, jak tak podskakuję w miejscu, to jeszcze nie ma tragedii. Odpadło już dziewięć osób, więc jest duża szansa, że utrzymam się do końca. Please, dajcie mi to wygrać. Znowu te kolce. Dobra, ja się tam do przodu nie pcham, bo ja mam wrażenie, że tam z przodu jest się troszeczkę gorzej utrzymać. dwanaście osób już odpadło? Serio? Czyli ja mam szansę, tak? Błagam, błagam, dajcie mi wygrać. Tetrisku, bądź dla mnie łaskawy. Kurczę, w złym momencie podskakuję, żeby ominąć to. Teraz też znowu troszkę za późno. O, teraz mi się udało podskoczyć dobrze. Idzie kolejna linia. Idzie. Aj, znowu trochę za późno. <gasps> Walczę tylko z tym ostatnim użytkownikiem, tak? Dobra, może mi się uda, może mi się uda. Hello! Dalej, Revox. Kurczę, myślałam, że go wywaliło gdzieś tam daleko, ale chyba jednak nie. On wie, że już walczy tylko ze mną. No dobra, idź mnie stąd. Co za emocje, co za emocje! Wywaliło go? Nie, no on jest po prostu jakiś niezniszczalny. Halo, o co tu chodzi?
No zaraz go może jakaś tutaj płytka, ale cały czas te same się podnoszą, więc teoretycznie łatwo jest to uniknąć, bo tylko te różowe, słuchajcie, wybuchały. Dobra, ten pewnie myślał, że już po mnie, ale nie, ja się tak łatwo nie poddam tym razem. Ale on też się nie poddaje. Oj, nie będzie łatwo tutaj z nim wygrać, słuchajcie. No chyba nigdy tak długo nie walczyłam o zwycięstwo, serio! Dobra, ja już byłam blisko odpadnięcia, naprawdę. On chyba wie, że my sobie tutaj wybraliśmy takie najbezpieczniejsze miejsce, bo tutaj na tych kafelkach poza tymi kolcami tak naprawdę nic się nie dzieje. Trzeba po prostu upaść w to samo miejsce. Jest! Udało się! Huu! Ale to była zacięta walka do samego końca, ale dzięki temu, spójrzcie, wygrywam tą grę. Jak ja kocham to tło, słuchajcie, jak ja kocham ten obraz tej wygranej. Co prawda mało tych er pe ków za wygraną, bo ja się tutaj naprawdę tak narobiłam. No ale dobra, zdobyłam X P ki, więc już coś mam. No i oczywiście wyższy poziom Stumble Pass. Eee, czy ja tutaj mogę coś sobie odebrać? Nie, nie, olejmy sobie ten Stumble Pass. Idziemy jeszcze sobie na klasyczne granie, słuchajcie. Mamy awans na żetony zdolności, pięć tysięcy wędruje na moje konto. I lecimy sobie jeszcze na klasyczne granie, mimo tego, że już czuję, że jest dobrze, bo udało mi się to zwycięstwo donieść w tym trybie rankingowym. I to jeszcze w takiej mapie, w której się nie spodziewałam, bo szczerze powiedziawszy, prędzej powiedziałabym, że wygram, słuchajcie, w... Mm, co to była za mapa? Lavaland niż, niż w Tetrisie, więc mimo wszystko cieszę się, że się udało. Walka była mega zacięta do samego końca, ale przyniosłam to zwycięstwo, więc już teraz z takim spokojem sobie wkraczam w ten e, klasyczny tryb, w który naprawdę bardzo, bardzo dawno nie grałam. Mam ogromną nadzieję, że uda nam się kiedyś zorganizować turniej, bo tak za tym tęsknię, żeby sobie z wami, słuchajcie, pograć. I zaczynamy od Super Slide. No i Super Slide wiecie jaki jest. No jak się tutaj na początku już yy, zrobi coś źle, to potem bardzo ciężko się z tego wykaraskać. Powiedzmy, że zrobiłam to troszeczkę taktycznie i już wskakuję na ten slajd. No i oby teraz tutaj mnie nic nie wywaliło i żeby żaden zakręt mnie nie zaskoczył. Uuu, pięknie, udało mi się ślizgiem go pokonać. Dobra, lecimy. Teraz, żeby tylko nie wciągnęła mnie żadna dziura. Chyba nigdy nie płynęłam tamtą lewą stroną. Pewnie już to mówiłam sto pięćdziesiąt razy, jak grałam na poprzednim kanale, ale serio, chyba naprawdę nigdy tamtędy nie płynęłam. O nie, troszkę mnie tutaj zatrzymało. A, Dobra, uwaga, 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 uwaga. Jest! W pierwszej trójce! Nawet jako druga przeszłam, więc słuchajcie, bardzo, bardzo dobry wynik. Cieszę się, cieszę się i jestem mega ciekawa, jaka będzie kolejna mapa. Teraz oczywiście musimy poczekać, aż dołączy pełny skład szesnastoosobowy. Szósta osoba już przeleciała sobie przez e, linię mety. Tutaj jest zacięta walka i jak tutaj naprawdę nas ten X zatrzyma, to można się tak porządnie zaciąć. O właśnie. No i przez to tutaj osoba nie dała rady i nie dotarła na metę. Mamy koniec rundy i za chwileczkę będzie kolejne losowanie. No i zobaczymy, co w tym kolejnym losowaniu dostaniemy. Mm, za mapę. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Czarujemy, czarujemy, żeby to była jakaś fajna mapa. Dobra, słuchajcie, może być Tile Fall. Mega krótka mapa, bardzo taktycznie trzeba ją rozegrać. I teraz albo będę zachowawcza, albo będę odważna. Oczywiście idziemy tam, gdzie robi się zielono. Dobra, tutaj ktoś nam odblokował kolejny kafelek. <gasps> O nie, ktoś mnie zepchnął. Niedobrze. Dobra, ale oni są dopiero w połowie mapy, więc ja na spokojnie zdążę do nich dobiec. Ej, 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 poczekajcie na mnie! Ha, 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 jako przedostatnia! Słuchajcie, przy tym upadku było to troszeczkę ryzykowne, bo dosłownie jakbym chwilę później wskoczyła na tą mapę, no to już mogłoby być mega kiepsko, ale na szczęście się udało. Mamy kolejną mapę, która już nam się losuje i będzie to już mapa finałowa, więc bardzo bym chciała ten odcinek zakończyć z dwoma zwycięstwami. Ale czy tak się uda? Zobaczymy, czy Block Dash będzie dla mnie łaskawy. Block Dash Classic. No tutaj wiecie, jak to z tym Block Dashem jest. Trzeba uważać nie tylko na siebie, ale też na innych. Jedna osoba już odpadła, więc można powiedzieć, że ten bilans zaczął się całkiem nieźle. Jeszcze tylko sześć osób by musiało odpaść, żebym ja wygrała. Czy ja się tak długo tutaj utrzymam? Zobaczymy. Dobrze, że to nie jest laser dash, bo jeszcze wtedy poza blokami trzeba uważać na lasery. E, na szczęście jest to ten klasyczny. Na razie, słuchajcie, te przeszkody są tak proste, że wszyscy przechodzą dalej. Więc no cóż. Trzeba będzie poczekać do dalszych etapów, właśnie na przykład tych, których ja do tej pory nienawidziłam, bo nigdy nie potrafiłam w odpowiednim momencie wskoczyć i mnie po prostu spychało z drugiej strony. O, tutaj trzeba na jeden bloczek, na drugi bloczek, najlepiej na nim chwilę zostać, bo nie wiadomo, co przyniesie nam kolejne, ale tutaj... O! Nie, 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 błagam, nie, nie, nie!
No nie wierzę, jako piąta odpadłam, nie zdążyłam się wstrzelić, słuchajcie, między te kolce. No i niestety mnie pokonało, ale mimo wszystko, słuchajcie, przyniosłam dzisiaj jedno zwycięstwo na metę. Co prawda w trybie rankingowym, ale mimo wszystko też mnie ono cieszy. W klasycznym graniu też byłam bardzo blisko, no można powiedzieć, że byłam na podium, no bo zostały tylko trzy osoby. Mm, smuteczek. Chciałam zakończyć ten odcinek z kolejną koroną, ale się nie udało. Ale kto wie, być może jeszcze w grudniu wpadniemy do świata Stumble Guys i zobaczymy, czy te korony uda się przynieść. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!